Agnieszka Bartol, pani ambasador. No, to kosztowało bardzo dużo, no nie powiem krwi, ale potu naprawdę i łez i wiecie, taki opór stawiano w tej kwestii. Bo to jest dla mnie zawsze najlepszy test. Jeśli do samego końca trwała bitwa o ten zapis, czyli o tę perspektywę rewizji projektu, to znaczy, że to wszyscy śmiertelnie poważnie traktowali. Jeśli mamy ten zapis, a wymagało to naprawdę takiego poważnego starcia, użycia takich sił pancernych w tych naszych dyskusjach, to znaczy, że ci, którzy w końcu się no, w jakimś sensie poddali naszej argumentacji, oni wiedzą dobrze, że to ma swoje konsekwencje. I że to będzie miało konsekwencje takie, na których właśnie między innymi Polsce zależy. I wiecie, co jest? Znaczy gwarancji nie ma, bo wiadomo, że mówimy o... Na razie zatrzymaliśmy to, co pędziło. Znaczy miał być automatyzm, znaczy to było rozstrzygnięte i zdecydowane, że będzie w 2027. To uchyliliśmy to zagrożenie. Jeśli mam poczucie satysfakcji, to ono wynika nie dlatego, że ten zapis daje 100-procentową gwarancję, jeśli chodzi o skuteczne blokowanie tych nieprzyjemnych dla nas zapisów, ale w jakimś sensie gwarancją jest to, co mówią dzisiaj premierzy, prezydenci w Unii Europejskiej. Oni mówią naprawdę naszym językiem, że tak dalej nie pojedzie. I nie dlatego, żeby mi zrobić przyjemność, tylko myśmy się odważyli, a jesteśmy uznawani za rząd centrowy, umiarkowany. Nie jesteśmy postrzegani tu w Brukseli, o czym wiecie, jak awanturnicy, czy tacy troublemakerzy, którzy chcą wetować czy przeszkadzać. Więc to, że myśmy tak stanowczo i twardo obstawali przy tym, spowodowało, że wiele państw odważyło się też powiedzieć to, co naprawdę myślą. Bo tak naprawdę w większości europejskich stolic ludzie inaczej dzisiaj myślą o tych przesadnych europejskich ambicjach klimatycznych. To się naprawdę zmieniło i dlatego tutaj widzę też źródło, może nie tej stuprocentowej pewności, ale źródło bardzo poważnego mojego przekonania, że damy radę także, jeśli chodzi o konsekwencje tego zapisu.
Czy w kwestii samochodów spalinowych też jest pan pewny, że ta data 2035 zostanie przesunięta, zlikwidowana? I czy po tym, co pan mówi, że następuje zwrot, no to czy też należy powiedzieć, że w takim razie pierwsza komisja Ursula von der Leyen i Frans Timmermans popełnili błędy, poszli za daleko, za szybko, skoro teraz należy zawracać?
Oczywiście, że tak, to był bardzo poważny błąd. Wszystko, co jest źle zbalansowane, wszystko, co jest przesadą, wszystko, co jest w imię idealistycznych celów i co nie jest elastycznie, nie ma wpisanej takiej elastyczności, która pozwala reagować na Zmienne okoliczności. Świat się zmienił. Przede wszystkim, kiedy my dzisiaj mówimy, że Europa musi stać się na nowo potęgą przemysłową, a to oznacza fabryki, to oznacza huty, a to oznacza węgiel. A musi stać się potęgą przemysłową, bo inaczej przegramy konkurencję z Chinami, przegramy tę wojnę ukraińsko-rosyjską i tak dalej, i tak dalej. I to wreszcie do ludzi dotarło. Więc ja się nie mam zamiaru wyżywać. Akurat komisja i szefowa komisji była bardzo Polsce sprzyjająca, jak w większości spraw. Ja nie mogę narzekać i nie będę narzekał na współpracę z komisją. I to mówię tak bardzo z takim głębokim przekonaniem. Ale w tej sprawie komisja była bardzo przywiązana do tego swojego projektu. A on jest nieaktualny po prostu. I warto sobie, to jest tak jak z migracją się upierali. Myśmy wtedy mówili, znaczy ja przynajmniej mówiłem, że przesadne ambicje klimatyczne to jest błąd i że to jest też paliwo dla radykałów w całej Europie. Tak jak zła polityka migracyjna była też paliwem dla radykałów. I dzisiaj mam gorzką, gorzką, ale satysfakcję, bo moi partnerki i partnerzy tutaj w Brukseli, oni naprawdę wszyscy mówią tak, Polska wyprzedziła trochę w myśleniu pozostałych i byliśmy chyba najszybciej ostrzegającymi przed dramatycznymi skutkami przesady albo takiej zielonej ideologii, albo właśnie źle pojętej polityki migracyjnej.
Co z pożyczką?
Tam o samochody jeszcze pytałem zostało.
Słuchajcie, my otworzyliśmy teraz poprzez zapis o rewizji możliwość dyskusji, bo to nie będzie dotyczyło nie tylko konkretnie 90% w 2040 czy ETS 2 i daty wprowadzenia ETS 2, ale to de facto otwiera nam i uprawnia nas do podjęcia poważnej i krytycznej rozmowy o wszystkich aspektach dotyczących Zielonego Ładu. I nasi partnerzy też mają tego świadomość. Ja nie chcę, wiecie, my jesteśmy dosłownie 20 minut temu udało się uzyskać ten zapis, więc ja nie jestem gotowy, żeby mówić wam o wszystkich możliwych konsekwencjach. Nie chcę tutaj bajerować ani nikomu kitu wciskać, że tu jest jakieś gigantyczne zwycięstwo. Nie, to jest bardzo poważny, pozytywny etap w bardzo ciężkiej pracy, żeby naprawiać to, co zepsuli wcześniej nasi partnerzy w Europie i nasi poprzednicy.
Co z pożyczką reparacyjną? Czy Belgia zamierza przekazać 140 miliardów euro rosyjskich aktywów? O czym rozmawiał pan dziś z Wołodymirem Zełenskim? I jeszcze pytanie od kolegów z Warszawy a propos nowego sondażu, który mówi o tym, że gdyby wszystkie partie wchodzące w skład obecnego rządu startowały za 2 lata z jednej listy, to uzyskałyby mandatową większość. Jakby pan to skomentował?
Pożyczka Zełenskiego.
To nie jest tak. W sprawie pożyczki, no, pytanie jest, powiedziałbym, zawiera trochę uproszczoną tezę. To nie są belgijskie pieniądze, znaczy to nie wiadomo, mówimy o tych zamrożonych aktywach finansowych Rosji, a konkretnie Banku Centralnego Rosyjskiego. Cały czas debata trwa, bo jak słusznie zauważył premier Belgii, Belgia ma większość tego u siebie w swoich bankach i dlatego jest taka bardzo wrażliwa, że do tej pory nikt nigdy na świecie takiej decyzji nie podjął. I że trzeba być dobrze do tego przygotowanym, bo mogą być jakieś konsekwencje, Belgia się boi, że na nią spadnie cała odpowiedzialność, więc staramy się przekonać naszych belgijskich przyjaciół, że jesteśmy gotowi budować mechanizm wspólnej, ogólnoeuropejskiej odpowiedzialności. Oczywiście jak zawsze Viktor Orban jest przeciw, tak jak był przeciw jakimkolwiek konkluzjom dotyczącym Ukrainy, jakby już przestał, już nawet nie ma, tam maskę już dawno zdarł, ale już nawet nie udaje, o co mu chodzi w tej sprawie wojny rosyjsko-ukraińskiej. Szkoda, no ale w sumie nie jesteśmy chyba zaskoczeni. My jeszcze dzisiaj wieczorem będziemy dyskutować o tych dwóch aspektach, i o zamrożonych aktywach, i o pożyczce, czyli tym trochę mniej, budzącym mniejsze emocje projekcie, ale byłoby za wcześnie powiedzieć dzisiaj, że Belgia, a także Luksemburg zostały w 100% przekonane. Ale jest dość wyraźny postęp. To, co jest ważne, nie tylko z mojego punktu widzenia, ale także z ukraińskiego punktu widzenia, ale właściwie całej Unii Europejskiej i NATO, to jest to, żebyśmy już przestali o tym gadać. Znaczy albo i taka jest nasza intencja i chyba jest szansa, żeby ta intencja się spełniła. W grudniu jest Rada Europejska i to musi być ostateczny termin decyzji. Tak albo nie. No żeby też nie igrać z emocjami, bo Ukraina nie wygra tej wojny, czy nie obroni się przed Rosją bez wsparcia finansowego i za bardzo nie widać alternatywnych źródeł, więc oczywiście lepiej byłoby moim zdaniem dla wszystkich, gdyby się wszystkie państwa zdecydowały na ten, i byłoby to sprawiedliwe, tak między nami mówiąc, gdyby Rosji te pieniądze zabrano i spożytkowano na odbudowę Ukrainy albo na finansowanie obrony Ukrainy. No bo to są te dwa cele. Ale w tej chwili jeszcze nie mogę powiedzieć, jak to się skończy.